Czas na dzień czwarty serii, w której czekamy sobie na święta. Zobaczcie jednak najpierw to, widzowie. Dzisiaj nawet troszeczkę świeci słoneczko i wczoraj było odśnieżone, bo było tyle śniegu, że trzeba było odśnieżyć, ale dzisiaj, moi drodzy, już nie padało, więc ponownie odśnieżać nie trzeba. Mam nadzieję, że naprawdę tyle śniegu, widzowie, będzie w święta, żeby była ta atmosfera, moi drodzy, świąt. Okej, dobra, no to co, otwieramy sobie okienko numer 4. Widziałem też wczoraj, że ktoś z was zgadł, mianowicie Kylie, także gratuluję Kylie i mamy już, widzę dzisiaj figureczkę, widzowie. Mamy dzisiaj pierwszą figurkę i jest to chyba jakiś snowboardzista albo narciarz, zobaczcie to. A nie, to będzie hokeista chyba. Tak, to jest hokeista. Pora teraz otworzyć sobie naszą zawartość dzisiejszego czwartego już okienka w kalendarzu adwentowym. I mamy, moi drodzy, naszą postać. Czy ja będę w stanie ją sam złożyć bez instrukcji? Wydaje mi się, że tak, bo to po prostu trzeba złożyć tak. Teraz na pewno tutaj te ochraniacze trzeba umieścić, na to oczywiście główkę. Mamy nawet krążek do hokeja, mamy nawet, moi drodzy, właśnie tutaj ten kij do hokeja, także elegancko możemy już tutaj dać naszemu graczowi. Fajna w ogóle twarz, taki radosny, uśmiechnięty. Ok, mamy już ubrany też kask, bierzemy sobie teraz też, moi drodzy, tutaj okularki, dajemy na ten kask, czy to się uda? Ok, weszło. I mamy, moi drodzy, już też kask gotowy. Teraz jeszcze łyżwy, ok, ok, no i gotowe. No i mamy, widzowie, naszego gracza, który teraz może grać. Naprawdę bardzo fajna figurka, muszę wam powiedzieć, że naprawdę bardzo fajna figurka. A teraz jeszcze wybierzmy miejsce dla naszego gracza, dla naszego hokeisty. I myślę, że może on sobie grać tutaj, widzowie, bo tu jest, moi drodzy, zamarznięta woda. Oczywiście pamiętajcie, żeby nigdy, przenigdy, jak jest, moi drodzy, jakieś jeziorko, stawik, czy nie wiadomo co, nie chodzić, widzowie, po tym, bo może wam się lód załamać i wtedy wpadniecie do niego i będzie ciężko wam wyjść. Także jest to niebezpieczne i nie róbcie tego. Nasz hokeista tutaj jest doświadczony, jest to specjalne, powiedzmy, że boisko przeznaczone do gry, także on może teraz tutaj na tym lodzie być. A jak już tak koniecznie musicie to robić, widzowie, i chodzić po lodzie, to przynajmniej uważajcie i przynajmniej bądźcie chociaż z kimś, żeby w razie czego ktoś mógł wezwać pomoc. Ale raczej polecałbym wam, żebyście w ogóle tego nie robili, no bo jest to po prostu niebezpieczne. A to jest dopiero ciekawe, zobaczcie, oni nawet tutaj instrukcji nie dali, tylko od razu założyli, że będziemy wiedzieć, jak sobie tą figurkę złożyć. Okej, okej. No, nie było na szczęście z tym problemów. Jestem też teraz, widzowie, chory, także mam nadzieję, że szybko mi przejdzie. Jeśli, moi drodzy, ta seria świąteczna wam się podoba, to zachęcam was, żebyście zostawili łapeczkę w górę, moi drodzy, i subskrypcję. Będzie mi naprawdę bardzo, bardzo miło, jak to zrobicie, bo wtedy widzę, że seria wam się podoba. Jeżeli ktoś z was nie widział oczywiście poprzednich odcineczków, to również zachęcam was do tego, aby sobie je zobaczyć, bo myślę, że wyszły naprawdę fajnie. No a w tym odcineczku to już jest wszystko. Trzymajcie się, widzowie, miłego dzionka, wieczorka lub nocy, w zależności od kiedy oglądacie ten film. Trzymajcie się jeszcze raz i cześć!